Gminy. Na działalność usługową zwiększenie 2000 na miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, następnie w opracowanie monografii gminy Nawojowa 1800 zł, do szkół przedmiotów przyrodniczych 39 539 zł. Zmiana systemu ogrzewania, tutaj takie dwa nowe zadania wchodzą, zmiana systemu ogrzewania budynku szkoły podstawowej w Żeleźnikowej Małej, polegającej na montażu ogrzewania elektrycznego akumulacyjnego, jest to kwota 7 tysięcy i 4 tysiące na budynek byłego przedszkola w Żeleźnikowej Wielkiej. Ponadto też tutaj były oszczędności na Funduszu Sołeckim w Żeleźnikowej Wielkiej i dokonujemy zmiany na inne przedsięwzięcie tych części niewykorzystanych środków w wysokości 32 817 na opracowanie dokumentacji projektowo-budowlanej, oświetlenia ulicznego odcinka drogi powiatowej w Żeleźnikowej Wielkiej Łazy Biegonickie, w Żeleźnikowej Wielkiej Łazy Biegonickie od cmentarza do granicy z Łazami Biegonickimi. I to by było wszystko. Wielkość wydatków zwiększa się o 232 500.
Proszę, Tadeusz Dawid.
To może pan Kułarski niech pierwszy był.
Ja chciałem się zapytać, co będzie pokryte za te pieniądze na kanalizację w kierunku Frycowa, Bącza Konina. Te 90 chyba tam ileś tysięcy. Nie zdążyłem zapisać, bo słabo to słychać. Na pokrycie czego to pójdzie?
To zadanie brzmi rozbudowa sieci wodociągowej kanalizacyjnej Bącza Kunina.